Cześć, to Paweł z Piwnego Klubu. Znów jest ze mną Marusia. <laughs> Osoba, której chyba Wam przedstawiać nie muszę. Osoba, która bardzo wiele różnych rzeczy w polskim krafcie robiła. I o ostatniej z nich dziś chciałbym z Tobą porozmawiać, czyli o projekcie Kocham Piwo. Stąd te szkła, może nie szkła, bo to nie jest ze szkła.
Szkła turystyczne.
Tak, szkła turystyczne. Nie zalecamy używania...
<laughs> Ale przepraszam, przepraszam, bo już widziałam Michał Kopik na Piwnym Garażu.
Tak?
Myślałam, że on błąd popełnił. Dopiero później się zorientowałam, o co chodzi.
Mhm.
Nazwał to plasteku.
Piękne! Bardzo fajne, kradnę, plasteku. Nie zalecamy używania w domu, zdecydowanie w plenerze, bo w domu można napić się piwa ze szkła, ale zalecam, sam używałem niejednokrotnie, będąc, nie wiem, w górach czy na wycieczce. Wiadomo, do piwa bezalkoholowego. <laughs> Ale nie o tym, nie o tym. Od tego się projekt rozpoczął. Oczywiście zachęcamy, zapraszamy, można takie sobie kubeczki nabyć. Natomiast projekt się rozwija i chciałbym, żebyśmy dziś porozmawiali o nowym elemencie tego projektu, czyli o degustacjach. Jakbyś mogła chwilę o tym opowiedzieć.
No właśnie, bo ja już od paru lat chciałam zrobić, oprócz tego, że oczywiście współorganizuję Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa, nie zamierzam z tego rezygnować, chciałam zrobić zupełnie inną imprezę. No wiadomo, że przeszkodziło mi, już miałam wszystko tutaj zaplanowane, a się okazało, że jednak imprezy to tak teraz no nie bardzo. W związku z czym jest to projekt wstrzymany, natomiast no, główkowałam, co by tu zrobić, bo już po prostu no, muszę, bo się uduszę, żeby coś fajnego zrobić nowego. I pomyślałam, że można by zrobić takie przedbiegi do tej imprezy, którą chcę zrobić. A ona ma polegać na testowaniu piw w ciemno i ich ocenie, ale nie na zasadzie, że najpierw szkolenie sensoryczne i tak dalej. Totalne podstawy, 6 kompletnie anonimowych piw. Oczywiście mówimy o piwach z browarów, polskich browarów, nie mówimy o piwach domowych. Piwa będą nieobrędowane, będę starała się je pozyskać bezpośrednio z browarów. Już tam z kilkoma rozmawiałam, jest taka opcja, żeby mi przysłali po prostu od razu bez etykiet, żebym się już nie bawiła w zdzieranie tego.
Super.
No, z kapslami może być problem, ale tam większość tych kapsli można po prostu zdrapać, więc anonimizacja pełna. I zadaniem odbiorców takiego piwa będzie dokonać ich oceny, ale nie takiej oceny mega profesjonalnej, tylko przede wszystkim Czy smakuje konsumenckiej, ale oczywiście w granicach jednego stylu.
Konsumenckiej, można powiedzieć, prawda?
To nie będzie tak, że stouty i pale ale i inne rzeczy będą zmiksowane.
Mhm.
To będzie 6 butelek piw w jednym stylu z 6 różnych browarów polskich, kompletnie nie wiadomo jakich, żadnego, nie doszukujcie się żadnego systemu tutaj.
Sama go nie masz przecież pewnie jeszcze, no.
Znaczy nie, no mówię, z kilkoma już, po pierwsze nie planuję tego jako jednorazowej zabawy, tylko cykliczną, w związku z czym no, browarów może być wiele, natomiast na pewno nie będzie to według jakiegoś klucza, że to będą browary wrocławskie, czy jakieś coś tam, coś tam.
Mhm. Super.
Chodzi o zabawę, więc ważne jest, żeby też nikt się nie doszukiwał, co to mogą być za browary, tylko po prostu 6 anonimowych piwek, co o nich sądzicie? Ponieważ będzie to 6 piwek, to zakładam, że zaprosicie do zabawy z jeszcze jedną lub dwie osoby. Zrobicie sobie taki mini panel jurorski. Oczywiście dostaniecie materiały, czyli opis stylu i też takie bardzo, bardzo bazowe zasady degustacji, żeby też, mówię, to żeby nie psuć zabawy. To ma być zabawa, ale też z taką jednak podstawą wiedzową.
Ale na końcu dowiemy się, jakie to są, to gdzieś tam po degustacji, czy też...
No ale to dopiero na samym końcu, bo zamysł jest taki, że ponieważ ja tak kompletnie nie wiem, jaki będzie odzew na ten pomysł, więc ja najpierw chcę Was zaprosić do wypełniania takiego formularza zgłoszeniowego, żeby ocenić zainteresowanie.
Super.
Bo ja na ten moment nie jestem w stanie określić, czy ja muszę zamówić 10 piw, 100 piw czy 1000 piw.
Mhm.
Więc muszę to po prostu sobie też rozplanować logistycznie, no i też oczywiście no, cenowo będzie to zróżnicowane. No im więcej tych piw oczywiście pewnie będzie trochę taniej, aczkolwiek no nie sądzę, żeby to aż do tej skali doszło. Ale dobra, po kolei. Czyli zgłaszasz do mnie informację, że jesteś zainteresowany, kompletuję paczkę, którą wysyłam Ci, dostajesz termin, do kiedy masz te piwa <clears throat> ocenić.
Mhm.
Oczywiście dostajesz do tego komplet materiałów wraz z arkuszami. Prawdopodobnie w formie elektronicznej do wydruku, ale pewnie jeżeli ktoś sobie zażyczy, nie ma problemu, mogę wydrukować, załączyć do paczki. I finał będzie taki, że jak już wszyscy te piwa ocenią, przyślą mi informację zwrotną, to wtedy będziemy ujawniać, ale będzie to połączone również z tym, że taki pakiet dostanie ode mnie za każdym razem jakiś fajny sędzia piwny, którego wybierzemy pewnie wspólnie.
Super.
I ten sędzia piwny też będzie w tej samej sytuacji, będzie musiał to ocenić i będziecie mieć fajny zwrot, taką informację zwrotną, na ile się Wasze poglądy na temat tych danych piw zgadzają z taką profesjonalną degustacją.
Świetnie, że powiedziałeś, na ile się zgadzają, bo to nie znaczy, że są gorsze. Każdy inaczej może piwo ocenić. Wiadomo, że sędziowie zajmują się tym profesjonalnie, ale nie znaczy, że ocena konsumencka w jakimś stopniu jest, nie wiem, no gorsza. No na pewno od strony profesjonalnej jest w pewnym sensie gorsza, ale to będzie fajne porównanie kogoś, kto się tym zajmuje zawodowo, z kimś, kto po prostu lubi pić dobre piwo. Bardzo fajny pomysł.
Właśnie dlatego fajnie, że o tym wspominasz, bo właśnie o to chodzi, że tak naprawdę każdemu browarowi też myślę, że zależy na takiej informacji zwrotnej, bo najważniejsze jest to, co Wam smakuje.
Mhm.
I to nie jest mega istotne, czy tu się troszeczkę jest odchył od danego stylu, bo coś tam, coś tam. Pytanie, co komu smakuje. Ja na przykład jestem osobą, która uwielbia aromat skunksa. No i sorry, ja wiem, że to jest wada w piwie, ale mi się to po prostu dobrze kojarzy, pewnie dlatego, że dawno, dawno temu, w latach 90. Jakieś takie piwo pewnie piłam, które miało ten aromat i po prostu dobrze mi się kojarzy. No i koniec, no i wiem, że to jest wada.
Kurde, to wtedy dzieci mogły pić piwo, ale posłodziłem, co?
<laughs>
<laughs> Nie, oczywiście, że
No ale w każdym razie ja jestem w stanie to odróżnić i jak uczestniczę w panelach jurorskich, to oczywiście wykazuję to jako wadę, natomiast mi to smakuje, no i sorry.
ja mam bardzo podobnie. Czasami jest jakaś wada, która po prostu jest fajna. Na przykład czasami, ja mam tak z aldehydem octowym, który czasami fajnie, znaczy przepraszam, nie będę nazywał wady, ale z aromatem zielonego jabłka, bo to ostatnio była wielka, może nie tak ostatnio, ale jakiś czas temu była tam afera, że ktoś nazwał, tego nie było, no ale z aromatem zielonego jabłka, ja z kolei to lubię. No wiem, też nienormalne, ale czasami to po prostu gra, więc uważam, że to jest najważniejsze, jak gra, super.
No właśnie czasami, no właśnie dokładnie, czasami to gra, więc też no diacetyl z IPą na pewno nigdy nie gra. To...
No nie, ja też nie lubię.
<laughs> Ale mówię, przede wszystkim to ma być zabawa, a zabawa jest tak naprawdę dla każdego, bo dla totalnego lajkonika, bo on dostanie materiały, a nawet jak nie będzie mu się chciało ich czytać, to będzie miał ciekawą zabawę. A dla tych, co się znają, też będzie to zabawa, bo po prostu nie będą kompletnie wiedzieli, co piją i sami będą mogli sprawdzić swoje preferencje w oderwaniu kompletnie od otoczki. Bo przede wszystkim o to chodzi, że każdy z nas jest podatny na wpływy zewnętrzne. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, nie ma ludzi całkowicie odpornych, można się starać, ale każdy jest w jakimś tam stopniu uzależniony od wielu czynników, nie tylko od tego, że przede mną jest to, tylko że na przykład a tego gościa to lubię, a tamtego nie lubię, a tu jest fajniejsza etykieta i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie. Ale <clears throat> znaczy właśnie ja się cieszę, że o tym wspomniałaś, bo to jest fenomenalny, uważam, również eksperyment czy jakieś doświadczenie. Bym powiedział, że pseudo, albo nawet może i nie pseudo, naukowe, czy takie no, może naukowe, właśnie profesjonalne, dlatego że wtedy będziemy wiedzieć tak, ile jest w piwie marketingu, No bo z całym szacunkiem, oczywiście uwielbiam piwa, nie wiem, z Pinty, z Nepomucena, z Funky Fluid, ale pytanie, na ile te piwa są tak wybitne, one są świetne, bez dwóch zdań, a na ile pozostałe elementy też wpływają na odbiór tego piwa, więc to jest w ogóle fantastyczne, bo może się nagle okazać, że z 6 naipek będzie jakiś browar, o którym nie słyszeliśmy i wszyscy, kurde, super piwo, tylko że nikt o nim nie słyszał. To może z jednej strony, to <laughs> się śmieję, degustacja Marusi is the new Untappd, może się okazać, że to będzie też w pewnym sensie kreowało taką prawdę, a po drugie, tak trochę naukowo pokażę, na ile samo piwo jest świetne, a na ile też pozostałe działania, to nie, że to jakoś ujmuję, ale one też są istotne już na tym poziomie rynku, 10 lat jednak, kraftu w Polsce, czyli już ten marketing, zarządzanie, jakieś pozycjonowanie produktu też jest istotne. No mam nadzieję, że mimo wszystko mam nadzieję, że potwierdzi się, ślepe testy potwierdzą nieślepe, dlatego że wtedy będziemy mieli odpowiedź na to, że to rzeczywiście to piwo ma wielkie znaczenie. Ale...
No zobaczymy, to znaczy nie, no ja też tak zakładam, natomiast zobaczymy właśnie tutaj w oderwaniu kompletnie, to jest to tak, to jest eksperyment na pewno. Zawsze mnie interesowały tego typu rzeczy, właśnie taki deprywacja właściwie no nie sensoryczna w tym momencie, tylko właśnie skupiamy się tylko i wyłącznie na tym konkretnym elemencie, a nie właśnie na całej tej otoczce.
Mhm.
To można by dużo na ten temat mówić, ale tak jak mówię, wszyscy dostaną też taki zarys zasad degustacji. Przede wszystkim w każdym konkursie obowiązuje taka zasada, oczywiście nie każdy się jej trzyma, nie? Nad ludźmi nie zapanujesz, ale zasada jest taka, że w trakcie degustacji podczas konkursu sędziowie mają się nie konsultować i właściwie powinni się zachowywać jak pokerzyści, czyli nie pokazywać, co oni sądzą na temat danej próbki.
Okej. Mhm.
Dlaczego? Właśnie dlatego, że najczęściej jest jakaś na przykład osoba, którą bardziej szanujemy, uważamy, że lepiej się zna albo gorzej się zna i jak patrzymy, o, kręci nosem, cholera, i od razu automatycznie to jest, ale to, no to widzisz, to ty masz odwrotnie, ale to też jakby udowadnia tezę, że to ma wpływ.
Tak. To ja mam odwrotnie wtedy. O nie! Ma wpływ. Dobrze mówisz, cholera.
No.
Tylko, o, tak.
Tak, tak, to są, ja to na tym się interesuję po prostu takimi tematami, abstrahując w ogóle od piwa, to po prostu przecież, tak,
Taka psychologia troszkę taka. I NLP. Super.
to przecież ma znaczenie w każdej dziedzinie życia.
Mhm.
Także zapraszam Was, nie wiem, czy to dosyć jasno zostało wytłumaczone, ale właśnie na stronie kochampiwo.com.pl uporządkuję to w tekście i zaproszę właśnie Was też do wypełnienia formularza, który właśnie będzie na stronie kochampiwo.com.pl i Będziemy działać, bo niezależnie od tego, czy się zgłosi 5 osób, czy 100 osób, ja i tak ten projekt wdrożę. I myślę, że jeżeli go ciekawie rozwiniemy, a mam kilka pomysłów, to następnym razem się po prostu zgłosi więcej osób. Mam też jeszcze pomysł, jak Was zapewnić, że to nie będzie jakaś ustawka, no bo przecież no jak to może być, że jedna osoba te 6 piw, a może ja mam gdzieś jakieś tam deale, nie? W związku z czym wymyśliłam, że te rozwiązanie zagadki zapakuję w kopertę i wyślę komuś, też na przykład o docentowi mogę wysłać.
Fajnie.
Wyślę docentowi zapieczętowane jakoś tak, żeby było wiadomo i dopiero jak już będzie to rozwiązanie, to on przed kamerą otworzy i przeczyta, co to było.
Pozdrawiamy serdecznie. Fajnie, fajny pomysł. Ja się śmieję, no tak, wcześniej pewnie otworzysz, odkapslujesz, pododajesz, prawda, z Flavor Active jakieś wady i zakapslujesz z powrotem, żeby ten zapłacił, ten nie, to będzie, kurde, merkaptan. <laughs>
No więc, nie no, pomysły mogą być różne, ale generalnie bardziej chodzi mi faktycznie o taki eksperyment i z ciekawości, jak to wyjdzie.
Ups. Ja nie ukrywam, że bardzo fajny pomysł. Na początku, przyznam się bez bicia, sceptycznie podchodziłem. Ale teraz jak słucham o szczegółach, jeżeli to ma w ten sposób wyglądać i no to może być, jeżeli się to uda rozwinąć, to może być naprawdę bardzo fajny, długofalowy projekt, taki no praktyczny i prawdziwy. No zobaczymy. Oczywiście zachęcamy jeszcze raz do zapisywania się, również możecie napisać do nas, przekażemy, jakbyście mieli jakieś pytania, uwagi, piszcie do Marusi. Jest też profil na Facebooku Kocham Piwo, polubcie, tam też można zadawać pytania.
Tam na razie profil Kocham Piwo generalnie jest dedykowany do kubków, do tego będzie osobny, ale to jeszcze
Okej. W każdym razie lajkujcie, pytajcie, jak macie jakieś pytania, no i zachęcamy do wzięcia udziału, bo projekt wydaje się bardzo ciekawy. No to ostatnie pytanie, kiedy startuje? Kiedy można spodziewać się? Teraz ankiety już chyba już są, czy będą za chwilę, o te, o których mówiłaś?
już ten będzie dostępny, więc możemy zaprosić śmiało właśnie na stronę www.kochampiwo.com.pl łamane przez bądź jak sędzia, ale to tam raczej, tam jest bardzo, bardzo mało zakładek tam jest, bo tam jest głównie są kubki, właściwie są tylko kubki i ten projekt, więc nie zgubicie się.
Okej. Kocham Piwo. Przez główną pewnie też będzie link.
A oczywiście kubki, jeżeli byście chcieli kupić, to też jest zakładka sklep.
Dokładnie tak. Ale abstrahując od tego, jak już po ankietach, kiedy spodziewasz się wysyłki pierwszych?
Myślałam, żeby czekać na odzew przez 2 tygodnie, ale zobaczymy po prostu, jak to będzie szło. Jeżeli szybciej mi się nazbiera, bo też nie chciałabym na pierwszy rzut jakichś ogromnych ilości robić, no bo ja będę musiała to spakować, muszę zamówić karton taki, żeby był kurieroodporny i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
Więc jeżeli w ciągu tych 2 tygodni uda mi się uzbierać, to jestem w stanie no na pewno do końca maja te paczki rozesłać.
Super.
A potem, jak już to się rozwinie, to po prostu w trakcie jednego projektu będę już robiła kolejne, więc to będzie szło znacznie szybciej. Natomiast tutaj, no mówię, no nie wiem, jaki będzie odzew, w związku z czym no ciężko mi ocenić.
Czyli gdzieś w czerwcu, szacunkowo do końca czerwca chyba powinniśmy na pewno wystartować.
Nie, no myślę, że do połowy czerwca, nie no, ja myślę, że do połowy czerwca to możemy już spróbować zakończyć sytuację, tak.
Pozamykać. Super. No to czekamy z niecierpliwością.
Przed wakacjami skończymy. No.
Czekamy z niecierpliwością. Jeżeli chcielibyście się przygotować do degustacji, to zachęcam też, trochę prywatnie, to zachęcam też do klikania w Akademię Piwnego Klubu. Ruszamy też w czerwcu, więc można najpierw posłuchać, coś tam się nauczyć, jeżeli nie macie żadnego pojęcia o piwie, a potem przyłączyć się do takiej degustacji. Myślę, że w jakiś sposób, mam nawet już w tej chwili wpadło mi do głowy, jak w jakiś sposób to połączyć, te dwa projekty. Także również online, także myślę, że wkrótce spotkamy się, czy to online, czy na żywo. Mam nadzieję, że na żywo. Natomiast czekam, czekam, czekam. Ja też nie wypełniłem jeszcze ankiety, więc zaraz się za to wezmę. <laughs>
No myślę, że projekt jest rozwojowy i będzie to jakby bazą do kolejnych ciekawych pomysłów, więc działamy, działamy, żadna tam sytuacja nas nie skasuje.
Super. Obserwujcie. Pandemia. To piękne zakończenie, myślę, tego wywiadu. Obserwujcie profil nasz facebookowy, profil i stronę Kocham Piwo. Tam myślę więcej informacji już wkrótce. No i co? Zapiszcie się, kochampiwo.com.pl. Tam.
Zapraszam do udziału w zabawie.
Super. Dzięki wielkie, dzięki Marusia. I co?
Cześć.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.